Cześć wszystkim, z tej strony Cinema Chips i dzisiaj będziemy tworzyć lodowe rzeczy, czyli cegły z lodu, sople lodu i tyle. W następnym odcinku zrobię jeszcze więcej z tych, tych takich lodowych rzeczy. No mam tutaj jakąś cegłę, te takie, tutaj takie sople lodu, więc musimy jeszcze stworzyć, gdzie tu, je, teraz, jak zrobić rzeczy z lodu w mcreator. I będzie, i już mamy ten folder. Teraz trzeba wejść blocks. I ja teraz nazw, i teraz wpisujemy ice bricks. I tutaj trzeba wybrać single texture. Powiemy, co robi single texture. Robi tylko jedną teksturę. I tutaj mamy, i tego nie używamy na razie. Tego nie używamy, bo już ma teksturę koloru. I mamy dobrze. Teraz wziąć, nie musi być wzięte. Teraz najbardziej, najbardziej, który trzeba robić. Rock na, na lód. I tutaj tak samo. Nie wiem, czy będzie. Chyba nie będzie tego. Więc będę sobie na, na po prostu ja zrobię na glass. I tutaj jest tak samo działa jak lód. Nie jest tak nie jest wytrzymały w ogóle. Jak mamy teraz te bricks, to teraz zrobimy, tylko muszę jeszcze włączyć te tekstury, aby wiedziałem, co ja piszę nawet. I teraz tworzę icicle i tutaj bas z wielkiej litery. Jak mamy to, to teraz bierzemy w cross. I to będziemy wkładać i auto I robimy, że będzie można robić w tak samo na górze albo w ścianie. I tutaj mamy, znowu wchodzimy na ice. Tylko tym razem wolę, aby to brzmiało trochę jak, brzmiało jak ametyst. No będzie tak ładnie brzmiało. I tutaj klikamy w Natural Blocks. Tutaj też nie musimy zmieniać. I teraz najważniejsze. Duplikujemy to, że kopiujemy to i teraz icicle frustum. Frustum? Dobrze. Teraz zmienimy na taką trochę i tutaj zmieniamy też na, tak samo jak frustum. Frustum. I mamy to. Znowu zapisujemy. Save. I mamy kolejne, czyli icicle tip. Tip. I teraz już jest za malutkie. I teraz musimy wziąć tip. Znaczy się brzmi to. I teraz widzimy się w grze. Gdy jak jestem już w grze, to teraz sprawdźmy, że to będzie. Wow! O! Wow! Ale wiem, że trochę dziwnie wygląda. Ale da się chyba to zbudować. Tak. Czy zrobi... Może tak zrobić jeszcze trochę mniejsze? O! A jeszcze mniejsze? Wow! Nie wiem, czy to... Czy to będzie normalne, tak będzie działało? Nie. A to? <gasps> To jest fajne! Zobaczmy, czy też jest... O! Cegły nawet są. A jakby, a jakby co, to mógłby zrobić jeszcze domek z tego. Że będzie fajnie. Że domek z tego.
Jak zrobię ten domek, to już kończę ten film. Ale fa-, ale fajnie. Zrobię ten na przy-, ja tylko zrobiłem na przyjemności domek, a było zb-, zobaczyć, czy to działa, jak będzie zbudowany domek. I, i jeszcze ice zwykłe. Przezroczyste. O. Wow. To naprawdę! Wow! Jeszcze tutaj zrobię ten takie, taki... Nie wiem, co to, co to jest, ale nie mamy tego, nie mam takiego bloku, więc przekoloruję na ten oto niebieski lód. Ale jeszcze są, muszą być dekoracje do tego, aby nie było tak smutno. Bo no, zawsze domki mają dekoracje. Wiem, że trochę ja jestem jak budowniczy, ale zobaczmy, czy to działa, jak zbuduję jakiś dom. Wygląda super. I jeszcze dekoracje. Muszą być to takie drzwi, mogą być. Lód. Taki lód, taka szyba niebieska. O, taka niebieska. I teraz tworzymy pochodnie, ale nie to, taką du-, e, duszową pochodnię, bo będzie topić się. I łóżko, że będzie niebieskie łóżko. I crafting table. Fajnie. Jakby jeszcze dodać te kolce, takie sople lodu, to jak będzie wyglądało? Wow. Em, chyba nie tak, chyba tak nie mogę. Mam tylko ograniczoną ilość. O Jezu. Liter. Muszę jakoś wybudować ten dom. Będzie takie, takie, taki bardziej lodowaty ten dom. Um.
Ale wygląda super. Jeszcze trochę tutaj pochodni. No i widać, nie, nie tym, właśnie tym. Dłuższą pochodnią. I zrobię jeszcze tutaj ścieżkę z ametystu. Aby zrobić taką miniaturkę. Wygląda super. Jeśli Ci się podobał ten film, zostaw mi lajka i subskrypcję, a ja żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Więc papa. I zrobię jeszcze taki, taki sam, tylko że dalszą część, więc bye bye.